W podróżach po kuchennych rewolucjach zawitaliśmy na Śląsk, jesteśmy w Tarnowskich Górach, a jeżeli Tarnowskie Góry, to myślę, że wielu osobom Tarnowskie Góry kojarzą się z tym właśnie budynkiem. Teraz tutaj jest napis Pierogarnia, wcześniej był napis Ania z Zielonego Wzgórza, przerobiony też na Don Quixote. Pamiętacie ten napis Don Quixote, który potem tutaj leżał z takich brzozowych liści ułożonych. Kontrowersyjna restauracja. Myślę, że jeżeli mówimy o kuchennych rewolucjach, o programie Kuchenne Rewolucje i o ciekawych odcinkach, to często, gęsto Ania z Zielonego Wzgórza wraca właśnie jako ten sztandarowy przykład takiej rewolucji z bardzo frywolną, bardzo ciekawą właścicielką restauracji. Dlaczego niektóre kuchenne rewolucje się udają i dlaczego niektóre kuchenne rewolucje niestety tracą yy, swoją świetność i czytam akurat, zanieczyszczenie terenu będzie spowodowane wezwaniem policji. Dlaczego niektóre kuchenne rewolucje tracą swoją świetność i tracą możliwość takiego naprawdę fajnego podejścia do restauracji? Myślę, że tyle, ile nas jest, tyle też jest komentarzy na ten temat. Szkoda tego miejsca. Tutaj swojego czasu też potem funkcjonowała pierogarnia. Z tego, co mi się udało dowiedzieć na dzień dzisiejszy, właścicielem tego budynku dalej jest pani, która prowadziła Anię Zielonego Wzgórza. Niestety historia tutaj się napisała sama i nie jest wcale tak ciekawa jak bohaterka książki Ania z Zielonego Wzgórza. Przykro, takie miejsca też bywają. Niestety, szkoda. Jeżeli pamiętacie ten odcinek i jeżeli pamiętacie, co w tym odcinku charakterystycznego było, dajcie znać. Z przyjemnością w komentarzach podyskutujemy o tym. No i też dlaczego te restauracje właśnie po kuchennych rewolucjach nie działają. Zapraszam do subskrypcji kanału. Zapraszam, odwiedzajcie. Maciej podróżuje i smakuje. Wszystkiego dobrego.